No i właśnie to jest ten niedosyt, który pozostaje po meczu w Poznaniu, a więc no, w szatni była ta radość troszkę stłumiona, bo z boiska, szczególnie w pierwszej połowie, czuliśmy, że możemy tutaj zdobyć komplet punktów, tym bardziej, że nasi kibice przyjechali w tak licznej grupie i nas wspierali, za co cały zespół jest im naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny, bo było ich słychać w Poznaniu i tak naprawdę ten punkt to też jest ich duża zasługa. A tak naprawdę co do przebiegu spotkania, no to pierwsza połowa jak najbardziej pod naszą kontrolą. Jedna sytuacja bodajże Sadajewa, którą stworzyli. Natomiast graliśmy bardzo, bardzo mądrze, szkoda niewykorzystanego rzutu karnego. No już tam pomijam tą bramkę, czy były spalone, czy nie. My dostaliśmy od razu informację w przerwie, że nie było spalonego. No, błędy się zdarzają i no, akurat ja nie mam osobiście pretensji za ten rzut karny. Bardziej jestem poddenerwowany żółtą kartką dziewiątą, którą dostałem na sam koniec meczu, bo nie tak to powinno wyglądać. Jeżeli pan sędzia przerywa mecz i gdzieś tam ja jako kapitan próbuję dowiedzieć się, czemu w takim momencie.
Nie pozwolił wykonać rzutu wolnego.
No dokładnie tak. To nie jest tak, że ja jestem jakimś tam, nie wiem, młodym zawodnikiem, który podbiega i mu gestykuluje, macha i przeklina. Takich sytuacji nie było, po prostu z przydziału, nie wiem, <laughs> dał mi żółtą kartkę i jestem jak najbardziej tym faktem bardzo podirytowany i zdenerwowany.
8 meczów, 8 meczów bez porażki. To musi budować na te trzy nawet pozostałe mecze tej rundy zasadniczej.
No i trzeba przede wszystkim podkreślić, że 8 meczy bez porażki to nie jest przypadek, tak? Bo w tych spotkaniach, które graliśmy, nie tylko chyba z mojej perspektywy, to już pomijam cały zespół, który jest o tym przekonany i sztab trenerski, tylko w opinii gdzieś tam ekspertów, którzy często się wypowiadają, to są punkty gdzieś tam wywalczone i poprzez dobrą grę, a więc na pewno nas to buduje. Ale ja ciągle podkreślam, że jeszcze nic nie jest osiągnięte przez nas. Tak naprawdę kluczem będą te trzy ostatnie spotkania, niezwykle ważne i ciężkie dla nas, bo cel jest jedny, pierwsza ósemka i to każdy sobie z tego zdaje sprawę i to by nam poprawiło nastroje na te 7 spotkań, bo trzeba też spojrzeć w dół tabeli, gdzie drużyny naprawdę punktują i robi się strasznie niebezpiecznie. Te różnice punktowe są tak małe, że ta druga ósemka będzie miała każdy mecz o życie, a więc no, chciałbym, żebyśmy w tych trzech meczach zapunktowali i zasłużenie mogli powiedzieć, że jesteśmy w tej pierwszej ósemce.
Na pewno są plusy tego spotkania, tak jak pan powiedział, i bramka, i zdobyty punkt, który No trzeba szanować, tak? Trzeba szanować, ale wydaje mi się, że mogliśmy się tu pokusić o trochę więcej niż tylko ten jeden punkt. Szkoda niewykorzystanego karnego, szkoda szczególnie też tej bramki na 1-0, gdzie z tego co wiem sędziowie popełnili błąd i bramka była słuszna. Co prawda Lech miał później dwie dobre sytuacje w pierwszej połowie, ale myślę, jak my tu byśmy pierwsi strzelili bramkę, to na pewno wywieźlibyśmy stąd 3 punkty.
Ale na pewno patrząc w przebiegu całego meczu, nie byliście tutaj drużyną gorszą, byliście równorzędnym przeciwnikiem, nie baliście się rutyniarzy z Lecha Poznań, faworyzowanej drużyny, ani też nie przestraszyliście się tej licznej publiczności, bo tutaj ponad 30 tysięcy kibiców dziś pojawiło się na stadionie.
No na pewno, wiadomo, Lech praktycznie w każdym meczu, może poza meczami z Legią, jest faworytem, tak? I to z góry jest założenie, że to on powinien dyktować warunki, ale no nie przyjechaliśmy się to na pewno bronić, przyjechaliśmy zagrać tak samo konsekwentny mecz, jak gramy do tej pory, co nam przynosi rezultaty, bo nadal jesteśmy niepokonani i to się udawało, wiadomo, straciliśmy pierwszą bramkę, udało nam się wyciągnąć na 1-1, za co też chwała chłopakom. No i jest niedosyt, ale tak jak pan powiedział, no to jest Lech Poznań i ten punkt jak najbardziej trzeba szanować.
Co się stało takiego z drużyną w przerwie, że wiosną od 8 kolejek nie ma na was mocnych?
Na pewno procentuje ten czas, ta wspólna współpraca z trenerem, tak, bo wiadomo jaki był początek ligi, gdzie no było dużo, dużo mankamentów, nie tylko pod względem taktycznym, ale i fizycznym, a teraz widać, że z czasem to coraz lepiej funkcjonuje, drużyna wie, co ma robić, wie, czego oczekuje od niej trener, no i tym bardziej, jeśli to przynosi efekt, to coraz bardziej jakby utwierdzam się w tym przekonaniu, że taki styl gry przynosi nam rezultaty i na pewno nie będziemy nic zmieniać.
Patrząc tylko przez pryzmat tych meczów wiosennych, wielką niesprawiedliwością wydaje się byłby fakt, gdybyście się po sezonie zasadniczym nie znaleźli w grupie mistrzowskiej.
No tak, tylko że wiadomo, niedosyt, no, będąc niepokonanymi nie znaleźć się w ósemce, no to wiadomo, mogą, no nie fajne, tak, ale musimy też patrzeć, no niestety przez pryzmat tych pierwszych 8, 9 kolejek, gdzie praktycznie nie punktowaliśmy i nie wyglądało to najlepiej. No taka jest liga, tak? Trzeba po 30 meczach mieć tyle punktów, żeby być w górnej ósemce, no bo gdybyśmy wzięli same punkty te z wiosny, no to nie byłoby z tym raczej problemu. Także zostały jeszcze trzy mecze. Nie będą to łatwe mecze, tak? Bo i Ruch walczy o utrzymanie i gra coraz lepiej, także Można powiedzieć od jutra powoli zaczniemy się przygotowywać do tego meczu i co dalej będziemy chcieli być drużyną tak grającą konsekwentnie i dalej być drużyną niepokonaną.
Na pewno nie było łatwe, a jeszcze szkoda, że nie wykorzystaliśmy ten rzut karny, co mieliśmy i co słyszałem, tak bramka też ta pierwsza nie była ze spalonego. To później jest ciężkie wygrać na Lechu, jak takie no, możliwości nie wykorzystamy.
Deprymowali kibice, bo ponad 30 tysięcy osób dziś pojawiło się. Ten doping pewnie był słyszalny. Przeszkadzał?
Nie, w ogóle nie. My tak strzeliliśmy na siebie tylko i nie dyplomie, kibice nie, w porządku.
Ale graliście jak równy z równym z Lechem. Lech dobry zespół, faworyzowany, a wy pokazaliście, że ta dobra forma również przeciwko takiej drużynie można zagrać dobry mecz.
Tak, my tak mówiliśmy się przed meczem już, że nie mamy co stracić i nie przyjechaliśmy tylko bronić, a mówiliśmy, że nasza szansa przyjdzie i ja myślę, że przyszła, tylko nie wykorzystaliśmy, no bo wykorzystaliśmy, tylko ten spalony nam tej bramki nie dali jednej więcej.